Cześć, mam na imię Basia, jestem edukatorką w Centralnym Domu Technologii i witam Was serdecznie w kolejnej przerwie. Przerwa to cykl materiałów wideo, w którym dzielimy się z Wami aplikacjami i narzędziami, które pozwalają na rozwijanie kompetencji medialnych, kompetencji cyfrowych, kompetencji przyszłości, na kreatywne spędzanie wolnego czasu, na dobrą zabawę, a czasem po prostu ułatwiają nam różne czynności życia codziennego. Dzisiaj chcę Wam pokazać narzędzie, które dostępne jest także w postaci aplikacji, które pozwoli Wam na przygotowanie Waszych własnych emoji. Czym są emoji? Emoji to takie piktogramy, znaki graficzne, które wykorzystujemy w komunikacji internetowej do tego, żeby graficznie pokazać, jak się czujemy i o czym myślimy. W odróżnieniu od emotikonów, w których wykorzystywany jest głównie wyraz twarzy w postaci graficznej, w emoji wykorzystujemy także przedmioty, znaki oznaczające pogodę, środki transportu i tak dalej, i tak dalej. To, co pokażemy, zależy od naszej kreatywności. Bardzo wiele emoji jest już dostępnych, ale możemy stworzyć własne i podzielić się nimi z naszymi znajomymi w postaci zdjęcia. Zapraszam.
Aby przygotować swój emoji albo po prostu swój emotikonek, wchodzimy na stronę emoji myślnik maker kropka com ukośnik designer. Jak wejdziecie na stronę główną, to na środku będzie takie niebieskie kółko Create. Klikamy w nie, otwiera nam się strona, na której możemy projektować. Jak widzicie tutaj na górze, ta strona ma także aplikację dostępną tylko dla Androida. Możemy wybrać kształt. Domyślnie jest wybierana żółta kulka czy żółte kółko, ale możemy je dowolnie zmienić w zależności od tego, co chcemy przygotować. Tych kształtów jest całkiem sporo. Te są bardziej kojarzone z buziami, ale jest tu też na przykład serduszko czy gwiazdka. Tu po lewej stronie, jak klikniemy, to mamy więcej kształtów. I tu są też już inne, jak pizza, czy jabłko, czy gruszka, czy do, różne zwierzaki. Następnie mamy oczy, spośród których możemy wybierać. Jest ich bardzo dużo rodzajów. Kolejne są duże oczy. Znowu jest ich całkiem sporo, jak widzicie. Brwi, usta, wesołe usta, smutne usta, nosy. Nosów jest całkiem niewiele. Broda, wąsy, okulary, całkiem sporo. Włosy, maski, czy coś, co zakładamy na twarz. Różne zmiksowane dodatki, kapelusze i inne nakrycia głowy, dłonie, Naklejki. I tutaj mamy zwierzaki, księżniczki, różne związane z różowym, słodkie, serduszka, świąteczne, kwiatki i skrzydła oraz tło. Możemy nasz emotikon umieścić na jakimś tle. Nasz emotikon, nasze emoji wtedy właśnie będzie tą bardziej kompleksową, kompleksowym piktogramem. Ja bym chciała przygotować taki emoji urodzinowy dla moich przyjaciół, którzy niedługo obchodzą urodziny. Podoba mi się ten kwiatek, wybieram go jako mój symbol. Teraz mam na środku dwa. Ten mogę usunąć. Klikam na niego i tutaj zobaczcie, w prawym menu mamy usuwanie, centralizowanie obiektu, czyli jak kliknę teraz na mój kwiatek, klikam tu, to wraca na środek. Mogę go przesuwać, zobaczcie, dowolnie. Wysuwanie do przodu albo do tyłu. Teraz trafił do tyłu, do przodu. Musi być zawsze zaznaczony. Znowu do tyłu o jedną warstwę, bo tu całkiem. Kopiowanie musi być zaznaczone i wklejenie. Mam ich teraz za dużo. Tutaj usuwam albo tu na dole usuwam wszystko. Wybieram tło. Wybieram obiekt główny. Mi się podoba ten kwiatek. I teraz mogę go powiększać bądź pomniejszać. Mogę go spłaszczać w tą stronę i w tą stronę i obracać wokół własnej osi. Będzie miał oczy. Trochę je pomniejszę. I będzie śpiewał. Dodam tekst. Powiększę go. Obrócę. I śpiewam wszystkiego najlepszego. Zapisuję swój pomysł.
Jest już gotowy na moim komputerze. Mogę go wysyłać do moich przyjaciół i znajomych. Teraz czas na Was.
Jak tam Wasze emoji? Gotowe? Podzielcie się z nami swoimi pomysłami. Wklejcie je w komentarzach do tego filmiku. Na kolejną przerwę zapraszam już w poniedziałek o czternastej. Pamiętajcie też, że codziennie o trzynastej możecie wziąć udział w lekcji z C D T. Do zobaczenia!